Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły, ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach i ryczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la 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 la, hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy.
Dobrze, moi drodzy, znajdujemy się w Muzeum Miasta Łodzi. Dzisiaj swój koncert gra tutaj pan Kuba Sienkiewicz. Gorąco witam w imieniu wszystkich imprezowiczów klubu Futurysta.
Dzień dobry. Witam Państwa.
Panie Kubo, przyjechał pan dzisiaj na swego rodzaju recital z powodu, albo inaczej na zaproszenie Fundacji Połączonych Pasją. Jest to fundacja, która, jak dowiedziałem się od pani wiceprezes, pomaga artystom, a także sportowcom, którzy właśnie tej pomocy potrzebują. Jeżeli chodzi o dzisiejszy koncert, rozumiem, że wszystkie szlagiery, począwszy od dzieci po to już jest koniec, dzisiaj będzie zagrane, tak?
No nie, to jest mój solowy występ, także ja tutaj nie mam możliwości zaprezentować piosenek, czy większości piosenek z repertuaru elektrycznych gitar. Raczej przedstawię to, co wykonuję samodzielnie na występach, kiedy gram sam z gitarą, albo w duecie, albo w trio, ewentualnie w kwartecie. Czyli to jest repertuar, oczywiście część piosenek pokrywa się z programem elektrycznych gitar, ale będzie też sporo rzeczy takich no, bardziej ukierunkowanych na piosenkę autorską i nie tylko moją właśnie, tylko innych autorów po to, żeby pokazać pewne wzorce, pewne odniesienia i to, skąd się też moje piosenki wzięły. Że nie wzięły się z księżyca, tylko są oparte na jakichś wzorcach, na autorach śpiewających, którzy wcześniej robili podobne rzeczy i z których można czerpać, wzorować się na nich.
No właśnie, a jacy to są autorzy w takim razie?
Salon Niezależnych z Jackiem Kleyffem, Kazimierz Grześkowiak, Stanisław Staszewski, Wały Jagiellońskie z wszystkimi śpiewającymi tym autorami, Jacek Kaczmarski. To są piosenkarze, których słuchałem, którzy zainspirowali mnie do tego, żeby samemu pisać.
A oprócz tego chcę wspomnieć, że w moim zespole, w Elektrycznych Gitarach, mam też kilku bardzo dobrych autorów. Piotr Łojek, Jacek Wąsowski i Aleksander Korecki. Aleksander Korecki jest też znany jako jazzman z różnych formacji, takich jak Young Power, czy Pick Up Formation, czy Free Cooperation. To historia polskiego jazzu. Ale to jest muzyk od wszystkiego. Przy okazji pisze też świetne, świetne piosenki. Dlaczego o tym mówię? Bo na przykład część piosenek, które dzisiaj wykonam, będzie zaczerpnięta z programu Historia, który wydaliśmy w roku 2010 na zamówienie Narodowego Centrum Kultury. Ponieważ z tego zamówienia trzeba było wywiązać się bardzo szybko, te rocznice jedna po drugiej nadchodziły właśnie w roku 2010, trzeba było te piosenki już oddawać gotowe. Dzięki temu, że miałem właśnie kolegów, którzy też świetnie piszą, mogliśmy cały ten program wykonać, czyli Bitwa pod Grunwaldem, Kłuszyn 1610, Bitwa Warszawska, Bitwa o Anglię, rocznica NZS-u, rocznica Solidarności, koniec dwudziestolecie upadku PRL i tak skompletowaliśmy program właśnie dzięki współpracy autorskiej. No to tyle.
A propos właśnie tego typu programów, czy tego typu inicjatyw jak dzisiaj tutaj w Muzeum Miasta Łodzi, czy nie obawia się Pan, że tego rodzaju programy nie trafiają aktualnie do młodych ludzi? Czy zauważy Pan jakąś taką tendencję, która niestety...
No pewnie, no jest problem taki, że piosenka autorska w tej chwili nie znaczy tyle, co dawniej, bo zmienił się model konsumpcji kultury, konsumpcji różnego rodzaju twórczości. Ja z tym nie walczę, bo to jest normalne zjawisko. To nie jest tak, że boleję nad tym. Boleję poniekąd, bo mam mniejszy rynek, ale to jest po prostu dalszy rozwój. W tej chwili mamy do czynienia z taką sytuacją, że dostęp do informacji, do wiedzy na temat człowieka, na temat psychologii, na temat historii, na temat wielu zjawisk, którymi się interesujemy, jest tak powszechny i łatwy, że przeciętnemu odbiorcy, konsumentowi kultury nie jest potrzebny bard szarpiący struny nylonowej gitary przez półtorej godziny opowiadający, jaki to świat jest potworny, prawda? Bo my to wiemy z innych źródeł. W tej chwili możemy przeżywać pewne emocje artystyczne na nieco wyższym poziomie abstrakcji. I ponieważ troszkę wcześniej rozmawialiśmy o tym właśnie, co się dzieje obecnie na rynku. I tutaj wyrazem tego jest chociażby to zjawisko, że młodzież grająca, muzykująca w tej chwili idzie troszkę w innym kierunku, w stronę takiego rzetelnego grania instrumentalnego, którego ja zazdroszczę na przykład.
O obecnej formacji pokoleniowej. Mam tu na myśli takie zespoły, które wywodzą się częściowo z muzyki poważnej, częściowo z jazzu, częściowo z muzyki folkowej, prawda? To jest pogranicze tych trzech, takie jak Kwadrofonik, Kapela ze wsi Warszawa, Krakow Klezmer Band, czyli i wielu wykonawców będących laureatami festiwalu Nowa Tradycja, czy poznańskie Małe Instrumenty, prawda? Fantastyczna kapela grająca no, coś na pograniczu muzyki poważnej i happeningu, czy zespół Kwartludium, czy Atom String Quartet Mateusza Smoczyńskiego. No jest wiele, wiele przykładów i ja się cieszę, że młodzi ludzie idą w kierunku dobrego, rzetelnego grania, a nie w kierunku dalszego eksploatowania smutnych tematów biadolenia nad życiem i nad okrucieństwem świata, bo to rzeczywiście chyba trzeba troszeczkę już bardziej abstrakcyjnie przeżywać pewne emocje muzyczne i estetyczne.
Zgadza się, ale jakby po środku tego wszystkiego, o czym Pan mówi, czyli jakby granie, z drugiej strony tekst, który ma trafić do jakby pewnej elitarnej grupy, która ten tekst przede wszystkim będzie chciała słuchać, a druga sprawa będzie potrafiła też zrozumieć. Są takie teksty właśnie jak Elektryczne Gitary. Są tak teksty nieśmiertelne. To, o czym właśnie też dzisiaj rozmawiałem z panią wiceprezes fundacji. U nas w klubie większość imprez kończy się utworem To już jest koniec. Myślę, że ma pan też tą świadomość, że
Mam te piosenki, które właśnie ułożyłem w tym najwcześniejszym okresie, które znalazły się w pierwszych programach elektrycznych gitar, oczywiście nadal mi dobrze służą i one się przydają w różnych okolicznościach. Czy to jest występ w teatrze, czy to jest występ plenerowy na Woodstock, to one jakoś się sprawdzają, prawda? Czyli przed małą i przed ogromną widownią. I to dobrze, bo trzeba co parę minut odświeżać, też podnosić temperaturę piosenkami dobrze rozpoznawalnymi i znanymi z promocji. I na szczęście tak się składa, że też i mnie są te piosenki nadal bliskie, więc ja się nie męczę z nimi. Jakoś to idzie w parze.
nawet po takim czasie.
Tak, nawet po takim czasie.
Czy jest szansa, że jeszcze usłyszymy kilka nowych utworów typu właśnie Dzieci, które cały czas porywają studentów na imprezach?
Mam duże wątpliwości, ponieważ Czas nie stoi w miejscu i ja, ponieważ zawsze uprawiałem piosenkę osobistą, śpiewałem o swoich sprawach, w związku z tym teraz śpiewam o sprawach pokolenia 50+, więc to już nie jest to pokolenie, które najbardziej animuje i widownię koncertową, i w ogóle konsumpcję, sprzedaż płyt i tak dalej, takie rzeczy.
A to dlatego, że pan się nie czuje aktualnie wśród młodych ludzi?
No przecież nie będę mówił językiem nie swoim i o nie swoich sprawach. W związku z tym piszę nadal o tym, co mnie dotyczy. A ponieważ to, co mnie dotyczy, dotyczy ludzi, którzy są mniej więcej 50 plus minus 10, prawda? Więc grupa odbiorców cały czas przesuwa się do przodu w czasie. No, dlatego odpowiadając na to pytanie, czy możliwy jeszcze jest taki przebój całkiem świeży? Cuda się zdarzają. Nie jest realistą, kto nie wierzy w cuda, ale staje się to coraz mniej prawdopodobne.
Coraz mniej prawdopodobne. W takim razie, jeżeli, no bo ja to troszeczkę odbieram teraz jako pozostawienie nas młodych ludzi, bo jeżeli wycofa się właśnie pan ze swoimi genialnymi tekstami, ze swoją genialną muzyką, jeżeli wycofają się inne zespoły, które porywały na przykład naszych rodziców, to tak na dobrą sprawę zostaniemy z jakimś nurtem z zachodu, który powoduje, że nastolatki płaczą, piszczą do plakatów.
Ja was nie zostawię, bo ja piszę nowe piosenki i cały czas, co roku wydaję jedną albo dwie płyty.
To jest moja obawa po prostu.
W związku z tym zawsze jest, jeśli ktoś tylko ma wolę, to może sięgnąć do tego. Ja swój obowiązek, na szczęście przyjemny, wykonuję i dostarczam nowych utworów. Mam to szczęście, że piosenki nadal do mnie przychodzą, więc mogę się nimi dzielić. Szkoda, że one są już nie o tym, co najbardziej nurtuje młodzież, ale myślę, że ponieważ zawsze pisałem tak niejednoznacznie, znaczy jakieś tam drugie dno było, drugie albo trzecie w tych tekstach, to może coś jeszcze sprawi, że nawet po którymś wysłuchaniu młody słuchacz, który też się z wiekiem starzeje, <laughs> zainteresuje się tymi piosenkami. Ja w każdym razie tego gatunku, jakim jest piosenka autorska, nie porzucam, no bo ja niczego innego robić nie umiem, no oprócz tego, że jestem lekarzem, ale w sensie twórczości, no to to jest moja działka.
A proszę mi powiedzieć, kto aktualnie przychodzi na pana koncerty? Czy to są ludzie właśnie z tej grupy 50+, czy...
Bardzo szeroki przedział wiekowy. Są też i młodzi ludzie, ponieważ ja widzę, że jednak Mimo że niszowa jest to ta piosenka wykonywana przez autorów, to jednak ma swoich odbiorców. Ci, którzy lubili te utwory w momencie, kiedy one były publikowane, no jakby starzeją się razem z nami i też chętnie przychodzą na te występy, słuchają tego repertuaru. Natomiast młodych jest proporcjonalnie coraz mniej, ale ciągle są i to mnie bardzo cieszy.
Zespół Elektryczne Gitary grał na Woodstock.
W 2012 roku, tak.
Grał na Woodstock w 2012 roku, czyli praktycznie rok temu.
Rok temu. Mhm.
Czy jest jakaś różnica pomiędzy odbiorem na przykład ludzi Woodstockowiczów sprzed lat pana utworów, a jeżeli teraz? Czy widać właśnie tą tendencję?
No można porównać i zastanowić się, co z tego porównania wynika z Jarocinem, prawda, z początkiem lat 90. Wtedy jeszcze była taka atmosfera eksperymentu artystycznego. W tej chwili to już nie ma takiego podtekstu, tylko jest po prostu odwoływanie się do znanego repertuaru. Ale no, było to dla mnie bardzo mocne przeżycie. Nie tylko dlatego, że zrobiliśmy z tego od razu płytę DVD, ale dlatego, że kiedy 500 tysięcy ludzi podskakuje do utworu, który ja śpiewam, przy okazji już lubię ten utwór, no to daje to taką energię pozytywną.
A dlaczego przy okazji lubię ten utwór?
Bardzo, bardzo miło.
Czy to jest tak, że niektórych utworów pan nie lubi?
No bo na przykład niektórych nie lubię.
Poważnie?
Na przykład niektóre rzeczy napisane no tak na zamówienie albo po to, żeby być lokomotywą programu, bo nie było piosenki, która byłaby lepsza do promocji, no to z nim się tak nie utożsamiam. Na przykład Killer albo Co ty tutaj robisz należą do tych utworów, które wykonuję z pewnym wysiłkiem. <laughs> Ale ponieważ wiem, że są lubiane, więc no i to mi się też udziela.
No właśnie, z racji tego, że jest pan jakby weteranem polskiej estrady, chciałbym, żeby pan mi opowiedział o tym, jak to jest właśnie rozgraniczone. Czy pan jest traktowany jako wytwórnię niesamowitych tekstów i utworów, które właśnie sprzedają się do filmów, do tego typu rzeczy, czy jest jednak pan wolnym artystą, że chcę, to robię, nie chcę, nie robię, stawiam na siebie?
Podejmuję się różnych rzeczy w swojej działalności. Muzyką filmową zajmowałem się jeszcze z parę lat wcześniej przed Killerami. Były to różne seriale filmowe, zarówno muzyka ilustracyjna, jak i piosenki wiodące. W najbliższym czasie też przystępuję do współpracy z teatrem. Układam właśnie muzykę i piosenki do monodramu, który będzie wykonany przez Sławomira Hollanda.
Piszę piosenki też na zamówienie takie jak chociażby program Historia, prawda? Kiedy trzeba było omówić konkretne zdarzenia historyczne i to nie takie, które ja wybieram, tylko które ktoś za mnie wybrał. Prawda? Więc robię różne rzeczy w tej dziedzinie. Oczywiście najfajniej jest, jak autor spontanicznie układa piosenkę i ona się świetnie przyjmuje, ale trzeba też podejmować takie zamówienia właśnie jak muzyka czy piosenka filmowa, czy piosenka o tematyce historycznej, czy piosenka na konkretny temat związany chociażby z profilaktyką zdrowotną. Takie zamówienia też realizowałem.
Z racji wykształcenia.
Może z racji wykształcenia, może z racji też tego, że obserwuję świat i mogę jakąś refleksję na temat świata sformułować. Nie, może ona też być przy okazji refleksją prozdrowotną. No i tak to leci. Zależnie od tego, jakie się pojawiają fuchy, no to biorę się, łapię się za nie.
A proszę mi powiedzieć, z racji właśnie wieloletniego doświadczenia, jeżeli chodzi o scenę muzyczną, na pewno można najprościej podzielić polskich artystów na tych starszych właśnie, jak Elektryczne Gitary, jak pan jako właśnie indywidualny artysta, jako Kuba Sienkiewicz, zespół Perfekt, Budka Suflera, czyli właśnie to pokolenie moich rodziców, gdzie ja pamiętam, jak byłem właśnie młody, że były kasety i to właśnie były te zespoły. Bardzo jestem ciekawy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wasze zdanie na temat teraz aktualnych młodych artystów. Czy to nie jest czasami tak, że wy mówicie, nie wiem, oni mają łatwiej, bo mają na przykład Facebook, oni mają łatwiej, bo mają dużo możliwości innych przekazu. Wy mieliście tylko kasety, płyty później, tak? Teraz jest internet.
Ale Facebook nie jest własnością jednej grupy wiekowej, na szczęście.
I teraz, tak, oczywiście. Natomiast pytanie jest o to, jak wy postrzegacie młodych artystów, wy jako weterani.
Czyli pytanie jest o to, jaki jest ten rynek? Czy oni mają łatwiej, czy mają trudniej, prawda?
Tak.
No więc na pewno łatwiej mają o tyle, że wypowiadają się do swojego pokolenia, do ludzi, którzy żyją tymi samymi problemami, co ci młodzi twórcy. Natomiast trudniej mają o tyle, że ten rynek jest dużo bardziej nasycony w tej chwili różnymi propozycjami, naszpikowany propozycjami, a jeszcze dzięki istnieniu internetu to każdy człowiek znikąd może nagle stać się popularny, prawda? Jeśli tylko ma dobry patent na to. Więc czasy są zupełnie odmienne niż wtedy, kiedy elektryczne gitary zaczynały. Myśmy się wstrzelili w jakąś fantastyczną lukę zapotrzebowania na piosenkę autorską w lekkim opakowaniu rock'n'rollowo-big beatowym i nam się dzięki temu poszczęściło. Natomiast teraz No to ja nie jestem w stanie żadnej rady dać młodym ludziom, bo są zupełnie inne czasy.
No właśnie tutaj wyprzedził Pan moje następne pytanie.
Bo są zupełnie inne czasy.
Czy młodzi artyści, właśnie miałem o to zapytać, czy młodzi artyści mają stawiać na tekst, który Pan jest idealnym przykładem na to, że można było, czy właśnie na instrumentalność?
Ale młodzi ludzie najlepiej sami wyczuwają, czym żyje świat teraz. I oni potrafią to wyczuć.
No właśnie nie wiem, czy do końca, czy dobrze...
Ja widzę po swoich dzieciach, jak oni... No ja myślę, że zrobiłem wszystko, żeby im pokazać polską piosenkę autorską. Tymczasem oni poszli w rzetelne granie instrumentalne, w teksty niekoniecznie polskie, głównie angielskie, może troszkę polskiego repertuaru. I mają swoją widownię. I wyczuwają dobrze, o co chodzi. Wyczuwają to, z czym należy pójść do ludzi. Mi się zdaje, że stary zgret nie powinien dawać rady, jak to powinno być w tych czasach. Na pewno trzeba robić tak, żeby ten przekaz był autentyczny, żeby używać współczesnych środków promocji. A tymi środkami jest internet przede wszystkim. Bo jest to niezależny środek, bo tu można, jak się jest oryginalnym i ma się ciekawą koncepcję, to na pewno ludzie to zauważą i poprą.
To jeszcze ostatnie pytanko. Teraz Pan raczej trzymał się właśnie rock'n'rolla, big beatu, tak?
Takiej stylistyki tak, tak.
Aktualnie tego typu stylistyka, aktualnie gitara.
I piosenki autorskie. To był równoległy mój nurt od początku. Właściwie tą pierwszą płytę solową to wydałem zaraz po wydaniu drugiej płyty elektrycznych gitar i tworzyłem te składy akustyczne, prawda, z którymi też jeździłem osobno. Także to był mój równoległy nurt, który trwa do tej pory.
Jasne. A czy jest w łączeniu gatunków, właśnie łączeniu stylów, tak jak mamy teraz jakieś folk rocki na przykład, tak? Czyli na przykład grupa Enej jest tego typu przykładem, gdzie bardzo dobrze trafia w odbiorców czymś, co jest zupełnie nowe, tak? Mamy sekcję dęte, mamy jakby właśnie folklorystyczne podejście do muzyki rockowej i to się sprzedaje.
Mnie się to podoba, ponieważ to jest właśnie nawiązanie do formuły grania akustycznego, gdzie nie może być żadnego oszustwa.
Czy...
Tam oczywiście można coś tam poprodukować, ale generalnie jak się gra akustycznie, to trzeba grać rzetelnie. Tam nie ma ściemy, po prostu trzeba umieć grać, umieć tak posługiwać się instrumentem, żeby on nie przeszkadzał w grze.
Posiadać warsztat. I tu się oszukać nie da. Także ja się właśnie cieszę, ja wspomniałem jeszcze wcześniej o tych zespołach grających instrumentalnie, może nieco mniej tekstowo, ale wszelkie koncepcje, wszelkie takie formuły, kiedy to brzmienie akustyczne, a jednocześnie bardzo, bardzo dynamiczne, bo akustycznie wcale nie oznacza, że nie trzeba grać dynamicznie, że przeciwnie, można osiągnąć wielką moc, wielką ekspresję, wielką dynamikę właśnie poprzez artykulację w grze akustycznej. No to jest znakomicie, ten kierunek popieram, prawda? Nie lubię produkcji, gdzie można zawsze coś ściemnić
No właśnie, jest coś, co pana razi aktualnie w muzyce rozrywkowej?
takiego. Ja się tak za bardzo nie interesuję tą rozrywką. Więc tutaj <laughs> nawet nie chcę.
Czyli trochę nas pan zostawił.
No, zostawiłbym wtedy, kiedy bym przestał sam dostarczać nowe rzeczy, a nie przestałem.
A to nie jest tak, że żeby coś...
A jak mnie coś poruszy, to mówię o tym publicznie.
Aha.
Wymieniam nazwy zespołów, przecież nikogo tutaj nie ten.
Zgadza się. Zgadza się. Chodzi mi o to, czy żeby wydać coś, trzeba się orientować aktualnie wokoło, co się dzieje, jeżeli chodzi właśnie o muzykę rozrywkową, czy w ogóle?
Lepiej nie, bo to tylko frustruje i powoduje skrzywienie.
Lepiej nie. Jasne.
Lepiej nie.
Super. W takim razie już kończymy. Już kończymy. Czas goni. Bardzo dziękuję. Moim gościem był pan Kuba Sienkiewicz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Ja życzę na przyszłość wielu młodych odbiorców, którzy jak jeszcze nie znają, to żeby poznali. Bardzo dziękuję.
To bardzo ważne, dzięki.
Dziękuję bardzo.